Witaj, jest to instrukcja dla osób, które jeszcze nie korzystały ze szkoleń zdalnych na platformie e-learningowej Resortu Obrony Narodowej. Aby realizować szkolenia na omawianej platformie, należy posiadać adres e-mail w sieci Milnet i poczta ron.mil.pl, posiadać dostęp do komputera pracującego w sieci Milnet i, wykorzystując poniższy adres mailowy, utworzyć konto na platformie. Resortowa platforma e-learningowa w sieci Milnet i jest dostępna poprzez tak zwany internet otwarty, prywatny. Szkolenie można realizować z komputera domowego, jeżeli jest taka konieczność. Jeżeli jeszcze nie posiadasz poczty e-mail w sieci Milnet i, zgłoś ten fakt przełożonemu. Posiadanie poczty e-mail ron.mil.pl jest niezbędne do utworzenia konta na platformie do szkolenia zdalnego, czyli prowadzonego na odległość. Przełożony powinien umożliwić Ci dostęp w godzinach służbowych do komputera pracującego w sieci jawnej MON, Milnet i w celu realizacji szkolenia. Czas, jaki będziesz poświęcał dziennie na realizację szkolenia, zależy głównie od Twoich potrzeb i możliwości. Wpisz do przeglądarki adres www.elearning.wp.mil.pl. Następnie kliknij w przycisk opisany Utwórz nowe konto, znajdujący się u dołu strony. W kolejnym kroku wypełnij formularz rejestracji konta. Następnie zaakceptuj zasady obowiązujące na platformie. W ostatnim kroku kliknij w przycisk Utwórz moje nowe konto. Po poprawnym utworzeniu konta dostaniesz na swoją pocztę @ron.mil.pl wiadomość z linkiem aktywującym konto na portalu. Teraz, po aktywacji konta, zaloguj się do serwisu, wykorzystując dane, które podałeś podczas rejestracji. Zapamiętaj login i hasło. Aby uruchomić interesujący Cię kurs, możesz wykorzystać zakładkę Moje kursy, znajdującą się w menu głównym portalu. Zapraszamy.